Moi drodzy, witam Was ponownie. Tym razem obraz, który dzisiaj maluję, teraz maluję, to kończę kwiaty. Te kwiaty, które już tak wiele przeszły <laughs> i tyle, że tak powiem, odsłon było w malowaniu tego obrazu. Chcę to już jakoś w miarę zakończyć na tym dzisiejszym odcinku, dzisiejszym tym nagraniu, żeby już od niego odpocząć. Ewentualnie może ktoś z Was będzie chciał. To ja <laughs> powinienem od tego zacząć. Adam Razik na najlepszym o malowaniu kanale, o malowaniu kanale na YouTube. Malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Słuchajcie, ten obraz kończę, odstawiam na ścianę, tak jak w poprzednim nagraniu tej abstrakcji. I będę chciał zachęcać Was do tego, żebyście go wypowiedzieli się na jego temat. Być może chcielibyście go mieć na swojej ścianie, także zapraszam. Oddam go za śmieszne pieniążki. Proszę Was, żebyście jakoś tam ze mną się kontaktowali. No i stale zachęcam do tego, żebyście kontaktowali się ze mną w sprawie naszej grupy twórczej, gdzie będziemy malować wspólnie, będziemy cieszyć się. Ja już teraz jeszcze powiem troszeczkę o tym, bo malowanie to nie tylko malowanie, nie tylko kreacja jakaś tam, że będziemy tam robić, tworzyć, natomiast będziemy też, i to generalnie po to jest, żeby poprzez sztukę zarabiać, żeby po prostu pięknie, kreatywnie żyć, to będziemy zarabiać pieniążki, będziemy później się nimi cieszyć, będziemy sobie realizować swoje marzenia, które związane właśnie z tworzeniem, związane no w ogóle z życiem, tak? Żeby pięknie i kreatywnie żyć, to trzeba. To między innymi można to zrobić ze mną. Dlatego zapraszam Was do oglądania tego kanału, do kontaktu ze mną. Zostańmy przyjaciółmi, zostańmy tutaj, że tak powiem, w tej kreacji partnerami. Także zapraszam. Co tutaj teraz robię w tym obrazku? Wiele już tutaj się wydarzyło. Teraz chcę podkreślić jeszcze tam tych parę tych, żeby te kwiatki nie były płaskie. Trochę wprowadzę takiego koloru, żeby to było po prostu, coś tu się działo w obrębie tych kwiatuszków. Mam tutaj trochę takich czystych kolorów, z czego mówiłem wam, że staram się unikać tego, ale tutaj parę takich uderzeń już na te istniejące warstwy farby tutaj się przyda, żeby to zrobić. Akurat tej trzeba tej takiej czerwieni. Tu chcę tylko zrobić I o, za chwilę wezmę pędzel z farbą ciemną, czarną prawie i zacznę to. Ten kwiatek będzie, to znaczy do tego należy. I o, w tym będzie ten. I to będę po prostu starał się teraz określić, że tak powiem, dodać trochę rysunku, co mi pozwoli na zamknięcie pewnych plam, żeby już tutaj się nie działo zbyt tam wiele takich przypadkowych. Kurczę, to był taki rozświecony ten kolor. I trochę się boję, że teraz właśnie go tym zepsuję. To też nie w tym, nie w tym, nie w tym. Może tutaj, o, w tej części ciemnej tego. Tak się pojawi. O firmie. O firmie, o tej grupie twórczej powiedziałem. Będę wam też do tego, chcę wam mówić o magnesie finansowym, o tym prawie przyciągania, o tym, co napędza, co pozwala nam fajnie żyć i nie tylko z tego, co robimy i tam czerpać z tego jakieś tam zyski, ale zrobić to po prostu w ten sposób, żeby... No i teraz wezmę tutaj też czarną farbą, zacznę tak trochę podrysowywać, zaraz spojrzę na to z odległości, żeby też nie zagubić się w tym. Żebyśmy po prostu robili to, co robimy, ale zarabiali i mieli i cieszyli się z większej kasy niż do tej pory. Wszystko możemy sobie, jak wam powiedziałem wcześniej, sobie przyciągnąć, sobie ćwicząc, robiąc ten magnes, możemy sobie to w życiu. I to nie są bójdy, nie chcę znowu wam tutaj truć, ale po prostu proszę was, zróbcie to chociażby po to, żeby sobie powiedzieć: spróbowałem, zrobiłem, nie wierzę w to, spróbowałem, wyjdzie to wyjdzie, nie wyjdzie to nie wyjdzie. Ja wam obiecuję, że to na pewno, o, i teraz na pewno to wyjdzie, na pewno możecie spróbować. Ja wam w tym pomogę. Wyślę, o, i teraz tutaj jeszcze bardzo dobrze, że odchodzę, że odszedłem, bo zobaczę tutaj, o, podkreślam te kwiaty gdzieś tutaj tymi ciemnymi plamami. Trochę takiego kontrastu tu wprowadzę między tym. Widzicie od razu ten kwiat, jak tu się pojawi wokół niego. O, i tu nawet ten kolor już nie będzie taki czarny, ale będzie jakiś taki z pogranicza granatowego, czegoś takiego. Bo tutaj domieszałem do tego czarnego, domieszałem tam właśnie takie ultramaryny.
O, proszę popatrzeć. Teraz każde pociągnięcie takich ciemnych tych, żeby to nie było znowu takie zbyt surowa czerń, to też wprowadzam tutaj. Zaraz zmienię troszeczkę kolor i wyczyszczę ten pędzel, znaczy pędzel. Dodam trochę koloru. O, i w ten sposób będę, powinienem to krzesło odstawić, tak dochodzić do tego obrazu. Może nawet sobie postawię, o, wyśrodkuję go tak trochę bardziej, żebyście mieli w innym kadrze. Mam nadzieję, że prosto wisi też. No trochę jest przekrzywiony. Jak zwykle nie widzę tego przy tych wszystkich światłach. Ale od razu się robi ciekawiej. O, i nawet sobie tutaj bez krzesła teraz zrobię taki. O, i tego koloru trochę tutaj brakowało. Zaraz gdzieś tam będzie ta zieleń też się pojawi. No proszę bardzo. Chcę w tym odcinku też, w tym nagraniu skończyć na razie pracę nad tym obrazem. Jak widzicie, trochę już tutaj jest tej farby, trochę warstw tu się nagromadziło. Ale to tylko mówi o tym, że trochę popracowałem sobie przy tym obrazku. Jak powiedziałem na wcześniejszych nagraniach związanych z tym obrazem, bardzo są te kwiaty trudnym tematem. Wydawałoby się, że to kwiatki tam kwiatki. Ale to jest bardzo trudny i można tutaj szybko się wpaść w jakiś taki taką naiwność, taki, no ja nie wiem, jak to nawet powiedzieć, taki o, kicz, no po prostu kiczowaty obrazek namalować, a nie jakiś fajny kolorystycznie, fajny pod względem tej właśnie barwy, tego charakteru tego malowania. O, proszę bardzo. Nie surowy czarny, ale trochę tak zabarwiony. Zupełnie fajnie tam się te rzeczy robią. Troszeczkę tutaj właśnie po tym kolorem jeszcze spróbuję powalczyć. Ok. I tutaj teraz dodam takiego, tu może jeszcze gdzieś. Teraz dodam, teraz pójdę, ten natomiast ta część będzie takim szmaragdowym, czyli czerń połączę z takim ciemną zielenią. I tu znowu w tym.
W tym odcieniu i tym, patrzcie jaki kontrast, kurczę, po prostu szok. Jak to będzie świecić, taki kwiatuszek na takim tle, przy takim malowaniu, to po prostu patrzcie, co się dzieje. Po prostu jest szaleństwo. Świeci jak lampka. O. Widzicie? Też, żeby tu nie przesadzić, będę musiał postarać się tutaj jakoś tam, no trochę może za bardzo nawet. Jest ten kolor ciemny, czarny. No ale cóż. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Piszcie do mnie, lajkujcie, subskrybujcie. Bo bardzo mi zależy na kontakcie z wami. Jak powiedziałem w ostatnim nagraniu, będę chciał, żebyśmy już pomału chociaż sprecyzowali sobie jakoś tam z tą grupą, która do mnie napisze, która będzie chętna, to żebyśmy jakieś ramy czasowe, może sobie wyznaczymy jakieś spotkanie, albo gdzieś tam się zrobimy sobie taki live'a takiego właśnie, gdzie sobie porozmawiamy, spotkamy się tutaj w necie i porozmawiamy, jak wy byście to sobie wyobrażali. Zrobimy, po prostu zacznijmy działać, nie tylko mówić o tym, ale bym chciał, żeby już coś się zaczęło dziać. Ja będę ciągle malował, będę z wami tutaj, będę wam pokazywał i tak dalej. Natomiast bym też chciał, żebyście pisali i kontaktowali się ze mną i w ten sposób, żebyśmy zaczęli coś wspólnie robić. Czy właśnie napiszcie, może wy macie pomysł, jak wy to widzicie, taką naszą współpracę, takie zawojowanie świata tego i zarabianie wspólnie kasiorki na tym, na malowaniu, na kreacji, na po prostu na sztuce. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje, także zachęcam do kontaktu ze mną i zobaczymy, co to z tego wyniknie. Teraz chciałem tutaj troszeczkę, kurczę, mam znowu pędzel wywrócony, ale zrobię teraz, wezmę pędzelek inny. Trochę to tło, znaczy to niebo jakieś takie, czy coś w rodzaju nieba. Ten kolor troszeczkę go, że tak powiem, zmienię. Dodam troszeczkę tutaj takiego Bo on powinien być... Właśnie jaki on powinien być? Może nie bardzo niebieski, ale coś tam z tego niebieskiego powinno być. Może taki trochę... To nie musi właśnie być taki konkretnie... O, troszeczkę może za nawet za biały, troszeczkę jeszcze żółtego. O, coś takiego właśnie. O czymś takim myślałem. Nawet w niektórych miejscach takim suchym pędzlem tutaj zrobię, żeby gdzieś go rozetrzeć. Gdzieś, żeby nawet coś było bielszego niż... No i w tych miejscach gdzieś takie dodać takiego światła tutaj. Grubym, szerokim pędzlem, ale to taki bardziej wymaga odwagi i trochę fajniej wygląda, bo więcej takiej przypadkowości i tego malarskiego takiego uderzenia, takich dotknięć, nie takich widać, że to pędzelkiem malutkim gdzieś wymalowane, tylko raczej takie uderzone właśnie tym pędzlem. Gdzieś tu jeszcze troszeczkę bieli. O, tu gdzieś jakichś takich śladów. Proszę bardzo, o. Nie wiem, czy wiecie, o co mi tutaj chodziło, ale coś takiego. Tu gdzieś się światełka pojawiają. O, proszę, jak fajnie. I tutaj ten obraz zaczyna fajnie tutaj mi funkcjonować, fajnie żyć. Jeszcze tutaj z tej strony troszeczkę dodam takich fajnych smaczków. O, proszę. Nie wiem, czy się Wam podoba. Też przy okazji tego obrazu, bo dzisiaj już go tam na jakiś czas znowu, że tak powiem, odstawię. Napiszcie, czy Wam się podoba. Jeżeli tak, to napiszcie, może ktoś z Was chce ten obraz na ścianę do siebie, do domu. Oddam go. Także zachęcam. Ja nie chcę na razie na tym kanale tutaj zarabiać. Chcę po prostu Wam się pokazywać. Chcę, żebyście mnie poznali. Zachęcać do kontaktu. Chcę, żebyśmy razem malowali. Ja będę te obrazy tutaj będą powstawały i będę je malował na waszych oczach, natomiast będę chciał, żebyście traktowali ten kanał jako taki poradnikowy, ale też żeby jako kanał do kontaktu ze mną po to, żebyśmy razem coś zdziałali. Razem, nawet jeżeli mówię, będę potrzebował różnych osób, nie tylko malujących, nie tylko tworzących, ale znasz, nie wiem, język odrobinę, albo nie wiem, będziesz chciał pracować jako, nie wiem, no wszystko. Twierdzisz, że nie masz jakichś uzdolnień, talentów, no to będziesz robił, czy robiła inne rzeczy, które które potrafisz, nie wiem, pakowanie obrazków, albo oprawianie, albo nie wiem, cokolwiek jeszcze, kontakt z klientem przyszłym, tym naszym docelowym. O, już się zaczyna ten obraz fajnie. Co by tu jeszcze? Teraz chciałem, tu już mam, tutaj, aha. I teraz wejdę ten kolor taki turkusowo-zielony. Trochę się obawiam, bo chciałem troszeczkę tutaj złamać, trochę tutaj dodać, nie, to za jasne, kurczę. Właśnie tego się obawiałem. Chociaż takich światełek chciałem też, bo te kwiatki nie tylko są kwiatki tu powinny w tym, ale te liście też jakiś tam mają kolor, który chciałem wydobyć. Taka zieleń chromowa, może tutaj gdzieś się... Taką zieleń kocham. <laughs> Taki chromik. On gdzieś tutaj się znajdzie. O, to powinno właśnie... No powinienem jeszcze trochę popracować w tym obrazie, powiem szczerze, bo dzisiaj mam taki właśnie dobry dzień, dobrą energię jakąś złapałem. I tak dzisiaj bardzo z ochotą i mam nadzieję to nie odpuszczę i namaluję tutaj dzisiaj parę fajnych rzeczy zrobię. Natomiast o, no i już się tutaj właśnie i tutaj dopiero teraz zaczyna się zabawa kolorem, a ja to odpuściłem sobie zupełnie przed tym i jakoś tak zabrnąłem w jakieś takie brudy. Jak często właśnie się tak zdarza, że właśnie tak robię. Dlatego przy okazji wy się nauczycie na moich błędach, czego unikać. Zaraz wam też będę objaśniał. To właśnie jest to, że o, teraz tu jest kolor, tak? On jest też ciemny w jakimś tam natężeniu, jakiejś tam jasności, natomiast on jest... Ja tu zabrnąłem w jakieś brudy. Aha, już kończy się czas pomału. Czyli, czekajcie, przygotowałem sobie rameczkę, zaraz go włożę. Jeszcze będę tutaj parę takich uderzeń zrobię. O, i tutaj może taki właśnie, ta zieleń jest wskazana. Nawet zmieszam taki żółty, zrobię taki... Taką chromową to można zrobić z czarną, mieszając taką żółtkową tą. Ciemną oczywiście, czy tam jakąś, w zależności od tego, ile tej czerni dodacie, ale takie kaki, o, taki kaki to jest taka zieleń chromowa, taka jaśniejsza, może nie taka jak tutaj teraz robię, tylko taka, która właśnie bardzo taką zieleń lubię, taką oliwkową, taką, o, coś takiego.
Dobra, teraz pomału trochę tu jeszcze takich, czy tutaj może tu właśnie całkiem dużą plamą. O. I pomału będę kończył. Pewnie krzywo wisi, zaraz go poprawię. Jeszcze teraz trochę takich światełek pododaję. Zobaczcie, jak to wygląda taki obrazek. Teraz w takiej odległości. O. Całkiem fajnie już, całkiem, całkiem fajnie. Jest jeszcze trochę takich rzeczy, które chciałem zrobić i tu trochę takiego niebieskiego. Dobra, jeszcze tych parę takich dotknięć światłem. Na tej, o, żeby to też nie było takie płaskie. Widzicie? W ten sposób ten obraz zaczynają te kwiatki po prostu się robić fajne. Biały to, o, tutaj też taki gdzieś tam w walorku takim, bardziej taki pomarańczowy. No i w ten sposób dochodzę do tego, że jak się tam urwę, to przepraszam Was, po prostu piszcie, czy ten obraz Wam się podoba. Jeżeli chcecie, to właśnie powiedziałem, piszcie, oddam go Wam. Może widzicie go w swoim wnętrzu, gdzieś tam w swoim domu czy mieszkaniu, także piszcie, piszcie, piszcie. Będzie tych obrazów można u mnie zdobyć. Wszystko to, co namaluję tutaj, to będę chciał Wam jako taką zachętę do kontaktu ze mną ofiarować i za nieduże pieniążki tam, czy prawie.